Serwus, dwudziestego pierwszego lipca, godzina siódma czterdzieści. Znajdujemy się w Słowińskim Parku Narodowym, a konkretnie na wydmach. Warunki, jak widzicie, naprawdę sprzyjają. Lekka taka mgła jest, dodająca ten cały klimat. Dzięki temu, że są takie warunki, jak tylko spojrzeć, nie widać końca tych wydm. A naprawdę robi to taki efekt wow. Możemy również zauważyć tropy liska. A dlaczego tak twierdzę? Ano dlatego, że dwa dni wcześniej tu byłem i normalnie takie lisy podchodzą do człowieka. Tak są oswojone przez to, że ludzie rzucają im resztki jedzenia, że wszystko gdzieś to się po prostu jakby zatarło, nie? Między dzikim zwierzęciem a człowiekiem.
Ale jest klimat. Słuchajcie, w tej mgle. Przepiękny las. Jak ja to mówię, taki z Narni. Ale czuć tą wilgoć tak fajnie. Bo naprawdę dzisiaj może być upalnie. To był właśnie ten czas, ta pora, ta godzina, żeby wyskoczyć i coś tam nakręcić. Przy okazji kilometry wpadną, nie? A może kilometry wpadną, a przy okazji coś nakręcę. Już sam nie wiem. Wszystko to jest naprawdę przyjemne jedno z drugim. No pamiętam, pamiętam jak byłem tutaj z piętnaście lat temu. To nie kojarzę, żeby ta ścieżka piesza tutaj była. Ale naprawdę rewelacyjne rozwiązanie. Tutaj możemy jeździć sobie na rowerkach. Tutaj ludzie. Nikt nikomu nie koliduje. Ale trzeba też uważać tutaj, bo jeżdżą te meleksy, nie? Dowożących ludzi na wydmy. No i tak to wygląda. Naprawdę świetna sprawa. No i dobra, na liczniku dziewiętnaście kilometrów. Kolejny cel mojej wycieczki dzisiaj jest fragment buczka mgielnego, jego podstawa i wieża. Będę musiał pojechać sobie kawałeczek w lesie i wjechać na plażę.
Ale jest przyjemnie, słuchajcie, na termometrze dwadzieścia stopni. Czuć taką fajną wilgoć. Ta mgiełka już taka jest lekka, ale tworzy ten klimat jednak. Cały czas. Jadę teraz takim laskiem do ruin buczka mgłowego. A co to jest takiego? Buczek mgłowy. Ano to jest takie urządzenie, które ma pomagać, gdy są mgły na morzu. Pomaga złapać orientację marynarzom, gdzie jest ląd. Miałem okazję wcześniej takie coś usłyszeć z jakiejś tam odległości i fajnie naprawdę to brzmi. Daje taki efekt, taki klimat, nie? U, pięknie. Ale tu jest szlak, słuchajcie. Bajeczny. Normalnie. Trochę korzeni. O, trochę takich podjazdów. I ciągle takim singielkiem, nie? Po lewej stronie, po prawej stronie jeziorko. Troszkę piasku musi być. Jak to nad morzem, nic dziwnego. Ale tak to cały czas takim singielkiem. Na liczniku dwadzieścia siedem kilometrów, godzina ósma trzydzieści cztery, temperatura dziewiętnaście przecinek dziewięć, dwadzieścia w sumie stopni Celsjusza. Słoneczko trochę zaszło, ale prognozy tak właśnie mówiły, że koło ósmej trzydzieści Zajdzie lekko słońce za chmury i później koło południa znowu ma sobie wyjść. Także na pewno na plażach będzie sporo ludzi. My byliśmy wczoraj. Przyszliśmy o godzinie jedenastej. To była jakaś masakra. Tu macie przebitkę. Ale fajnie, ludzie przyjeżdżają, wspierają lokalny rynek, wczasują. O to chodzi, słuchajcie. Chwila dla siebie, chwila dla rodziny. Naładować bateryjki, tak samo my. Jesteśmy tutaj właśnie po to, żeby doładować baterię. Jak to się mówi, klimat nadmorski, złapać trochę bryzy, przyjąć jodu. Także wszystko, wszystko tu naprawdę sprzyja człowiekowi, takie coś. Przede wszystkim ruch, nie? Endorfiny. A mi zostało równo dwa kilometry do latarni Stilo, a później kawałek dalej pozostałości buczka mgielnego. Jestem ciekawy, słuchajcie, na zdjęciach dosyć fajnie to wygląda. Chciałbym zobaczyć to na żywo i wam pokazać oczywiście. Także widzimy się przy latarni, a później przy buczku. No i oczywiście nie może zabraknąć na szlaku płyt betonowych. Tak to jest. Nieodzowny element naszych wędrówek. Ale fajnie, bo to też tworzy klimat. A tu taka wydma już się przesuwa coraz dalej. No i dobra, kolejny punkt na mojej trasie. Latarnia Stilo. Spokojnie sobie dojechałem takim fajnym szlakiem. Zresztą widzicie to na filmie. Ja tutaj tylko wezmę sobie łyk wody i jadę dalej. Także widzimy się za jakiś czas.
Tak to wygląda. Ruiny tej podstawy znajdują się przy morzu, na plaży. Zaraz spróbujemy sobie na niego wejść. Jest to produkcja niemiecka jeszcze. No i jak to działało? A działało to na takiej zasadzie, że sprężone powietrze wprawiało w ruch membranę i wytwarzał się taki właśnie oto dźwięk, nie? Dawał informację statkom na morzu, gdzie jest ląd, gdy były warunki naprawdę niesprzyjające, mgliste. Jestem tu na plaży już chyba jakieś dwadzieścia minut i powiem wam, że naprawdę no nie chce mi się stąd iść. Góry kocham, ale morze też jest zajebiste, że tak powiem, nie? Naprawdę bateryjki ładują się. Lubię to robić, lubię kręcić dla was filmy, lubię przeżywać to, a później dzielić się tym, nie? Żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Może niektórzy nie będą mieli okazji, albo niektórych może zachęci taki film, żeby przyjechać w te miejsca, w których ja byłem. Jeszcze z pięć minut. Jadę dalej. Niestety tej podstawy całej murowanej z czerwonej cegły jeszcze nie znalazłem. W zasadzie to nawet jej nie szukałem. Nie mam czasu tak naprawdę. Muszę tam w jakichś tam określonych godzinach być na kwaterze. Ale to nic. To będzie powód, żeby jeszcze raz tu przyjechać i znaleźć. Także ja jadę dalej. Na liczniku trzydzieści cztery i pół kilometra. trzynaście zostało mi do kwatery.
No, droga powrotna bliżej morza i takie oto niespodzianki. Mam nadzieję, że to tylko co jakiś czas, ale w takim piaseczku to naprawdę trzeba mieć nogę i oponę, nie? Przede wszystkim. Słuchajcie, mało to optymistycznie wygląda. Jednak można tu boczkiem sobie mało wiele po takim utwardzonym przejechać. Ale kurczę, non stop są takie piachy, nie? O matko. Ja muszę tu właśnie skręcić. O kurwa. Mogłem tą samą wrócić. Gdzie to mnie prowadzi? Słuchajcie, na czterdziestu kilometrach, dokładnie na czterdziestu dwóch, jest sto czterdzieści do góry. Także to jest śmieszne. Jednak uwierzcie mi, idzie się zajechać. Momentami czułem się tak, jakbym wjeżdżał na murowaniec, nie? Uff, naprawdę, w tym piachu to trzeba brodzić i prowadzić przednie koło, bo przednie myszkuje, a tylnie się kopie, nie? Ale na razie to wygląda tak. Halo, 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 kanapa, kanapa, widzowie. Łączymy się znowu. No i właśnie chcę wam pokazać, jak to wygląda. Przed momentem była ścieżka wyśmienita. No i znowu wjeżdżamy w taką odkrytą wydmę. I najlepsze jest to, <laughs> że trzeba to podjeżdżać. O matko. Ale sobie wybrałem szlak powrotny. Słuchajcie. A, muszę iść na drugą stronę. Kurwa. A, tylko tu. I tu widzę, że jest utwardzone. O, dobra. Tu jakoś idzie. Uff. Uff. Jakoś idzie. Przyznam się bez bicia. Niestety musiałem to podejść. Ugrzązłem i poleciałem na lewą stronę. Uff, ale tu spokojnie sobie siądę. Musiałem zdjąć kask, bo normalnie dynka pracuje. Jest taki tropikalny klimat. Uff. Dobra. Jadymy dalej. Tutaj to tylko naprawdę rowery M T B z odpowiednią szerokością opony. Nie oszukujmy się. Wąskie koło tutaj sobie nie poradzi. Co chwila będziesz musiał zejść z roweru i podprowadzać. Dzięki wam wszystkim za oglądanie, za wspieranie. Dzięki wam to się wszystko jakoś kula. Jest motywacja. Także czekajcie na następny film. Pa!